Program Bezpieczny Kredyt 2% w założeniu ma wspomóc kredytobiorców gospodarstwa domowe, które jeszcze nie posiadają własnego mieszkania na własność. Z programu mogą skorzystać osoby, które nie ukończyły 45 lat, które nie mają na własność nieruchomości, mieszkania oraz domu. Wyjątkiem jest mieszkanie otrzymane w ramach dziedziczenia w udziałach nie większych niż 50%. A w programie jest limit uzyskania kredytu na poziomie dla singla 500 tysięcy, dla par wychowujących potomstwo 600 tysięcy, dla małżeństw 600 tysięcy. Maksymalny wkład własny, jaki można w kredycie 2% przedłużyć, jest to 200, maksymalnie jest to 200 tysięcy. Poziom dopłaty będzie wyliczany jako różnica między obecną średnią oprocentowania stałego przyjmowanego przez bank kredytujący, a stopą 2%. Tak więc oprocentowanie kredytu będzie składało się ze stopy 2%, marży banku oraz kosztów miesięcznych, jakie dołoży bank, tudzież prowizji bankowej. A kredytem 2% sfinansujemy również budowę domu, przy czym trzeba zaznaczyć, iż wartość działki, tudzież rozpoczętych budów na niej nie może przekroczyć 200 tysięcy. Łączny koszt nieruchomości budowlanej nie może przekroczyć 1 000 000 złotych. W przypadku lokalów mieszkalnych maksymalny koszt to jest 800 tysięcy.